Czy chcesz wiedzieć, czy idziesz we właściwym kierunku, czy jesteś pewien, że Bóg jest z tobą w tym wysiłku dzisiaj? Dzielę się dwanaście znakami, które wskazują, że idziesz we właściwym kierunku. Wsparcie i aprobata Boga nie mogą być lekceważone w życiu wierzącego. Jeśli nie widzisz przejawu żadnego z tych znaków, prawdopodobnie nie jesteś na właściwej drodze. Twoje wybory mogą wydawać się dobre na zewnątrz, ale niestety Bóg tam nie jest. Więc jakie są te znaki? Zanim pójdziemy dalej, proszę zapisz się na ten kanał, jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś. Bóg nigdy nie zostawi swoich dzieci w ciemności, gdy jesteś gotowy wykonać Jego wolę, zawsze będzie cię prowadził, a jednym z głównych sposobów prowadzenia jest poprzez znaki. Więc gdy zbliżasz się do podjęcia kluczowej decyzji po pomodleniu się o wszystko, czego potrzebujesz, co musisz zrobić, to poczekać na te znaki, a gdy je zobaczysz, jesteś na właściwej drodze. Te znaki nie są trudne do zauważenia, łatwo je wydedukować, ale jeśli nie potrafisz ich rozpoznać, to powinieneś poczekać, aż Bóg je objawi. Teraz, jakie są te znaki? Wśród nich jest głębokie poczucie pokoju i zadowolenia. Pokój to brak problemów. Jednym z imion Jezusa według Izajasza dziewięć, sześć jest Książę Pokoju, co oznacza, że gdziekolwiek mieszka Jezus, tam mieszka pokój. Nie można oddzielić Boga od pokoju. Więc gdy masz głębokie poczucie pokoju wobec wysiłku lub relacji, idziesz we właściwym kierunku, jest to znak od Boga, że jest z tobą. Wielu nie jest wystarczająco ostrożnych, aby znać stan swoich duchów przy podejmowaniu decyzji, są pochopni i wpadają w pułapkę. Powinieneś najpierw rozróżnić wszystkie rzeczy poprzez obecność pokoju. Gdy masz jakiekolwiek negatywne uczucia względem czegoś, cofnij się, to sygnalizuje, że Bóg nie chce, abyś szedł tą drogą. Jeśli jesteś na właściwej drodze, Bóg również napełni twoje usta dobrymi rzeczami. Dwie. Powtórzona wiadomość i wzorce. To oznacza, że Bóg może powtarzać w twoim sercu kierunek lub instrukcje. Gdy śpisz, możesz o tym śnić. Słuchając przesłań od ludzi natchnionych przez Boga, słyszysz ich na ten temat mówiących do ciebie. Zgadzają się z tym twoi przyjaciele i rodzina. To jasny znak, że Bóg chce, aby iść tą drogą, chce, abyś podążał tym kierunkiem, dlatego wciąż wkłada to w twoje serce. Jeremiasz trzydzieści trzy, trzy mówi, wezwij mnie, a odpowiem ci i okażę ci rzeczy wielkie i niedostępne, których nie znasz. Może podczas modlitwy o nową pracę twoja uwaga skupia się na konkretnej możliwości, ale Bóg wciąż przesuwa twoje serce w innym kierunku.
To jedna z wielkich rzeczy, których nie wiesz. Wiesz w głębi swojego serca, że jest to wola Boga dla ciebie. Co należy zrobić? Oddaj się i idź tą drogą. To właśnie podejmowanie właściwej decyzji. Ale jeśli pójdziesz wbrew tej wskazówce, zrobisz więcej złego niż dobrego, ponieważ Bóg nie będzie z tobą. A gdy Go nie będzie przy tobie, niebezpieczeństwo i niepowodzenie są nieuniknione. Trzy. Wszystko układa się dla twojego dobra. To kolejny silny znak, że jesteś na właściwej drodze. Przeszkody są nieuniknione, możesz je spotkać w swojej podróży, ale wszystko to doprowadzi do twojego dobra. Bóg może zakończyć twoją pracę, abyś mógł rozpocząć własny biznes. Może zakończyć ten związek, abyś znalazł właściwą osobę dla siebie. Nie pozwól, aby kłopoty cię zatrzymały, wszystko to ułoży się dla twojego dobra. Bóg nadal będzie ci towarzyszył przez całą drogę. Nigdy nie zabraknie ci laski Jego oraz Jego przychylności. Cztery. Możliwości i drzwi zaczynają się otwierać. Żaden człowiek nie lubi stagnacji, wszyscy chcą iść naprzód. Dlatego silnym znakiem, że jesteś na właściwej drodze, jest to, że Bóg otworzy twoje życie na możliwości. Jeśli robisz właściwą pracę, drzwi będą nadal się otwierać dla ciebie. Nie będziesz mieć trudności z ich zdobyciem, ponieważ Bóg jest po twojej stronie. Jeśli masz właściwych przyjaciół, będą oni nadal podtrzymywać cię, a nie działać na twoją szkodę. To sposób na poznanie właściwego miejsca dla siebie. Ale jeśli napotkasz zamknięte drzwi i brak pokoju, powinieneś odejść z tego środowiska. To znak, że nie jesteś tam, gdzie kryje się twoje sukces. Wróć więc do Boga i kontynuuj modlitwę, aż dotrzesz do swojego miejsca przeznaczenia. Nie musisz się poddawać. Jeśli będziesz ufał i posłuszny, Bóg poprowadzi cię właściwą drogą. Bądź czujny na możliwości. Są ścieżki, aby się rozwijać. Jeśli tak, to rozwijaj się w właściwym dla ciebie kierunku. pięć. Drogi do duchowego wzrostu. To, co jest właściwe, powinno zbliżać cię do Boga. Więc jeśli to, co przeżywasz, nie pomaga ci w rozwoju duchowym, nie jesteś na właściwej drodze. Staniesz przed przeszkodami na swojej drodze. Jednak ich pokonanie powinno prowadzić do wzrostu. To jest coś innego niż upadek. Jeśli to miejsce, w którym jesteś lub to, co robisz, jest powtarzalnym źródłem pokus dla twojej duszy, powinieneś odejść. Bo uleganie pokusie staje cię łupem diabła. To nie pomoże ci w rozwoju duchowym.
Numer sześć. Wzrost osobisty i samoświadomość. Wzrost osobisty ma wszystko wspólnego z tym, jak poprawiasz swoje życie. Jeśli nie jesteś na właściwej drodze lub w odpowiednim środowisku, nic się nie zmieni. Będziesz tylko tkwił w miejscu, bez żadnych nowych wydarzeń. Jednak jeśli jesteś w miejscu, które sprzyja rozwojowi osobistemu, jesteś we właściwym miejscu. Jeśli ludzie w twoim otoczeniu pomagają ci się zidentyfikować, znalazłeś właściwą firmę. Pomogą ci odkryć swoje mocne i słabe strony, w ten sposób dowiesz się, czego możesz i czego nie możesz. Odkryjesz rodzaje możliwości, które warto podjąć, a tych, których nie warto. Odkryjesz także swój unikalny dar i talent. Bóg obdarował każdego człowieka wyjątkowym talentem, jednak musisz usiąść z ludźmi, którzy pragną go odnaleźć zanim ty, więc gdy twoja firma wspiera rozwój różnorodnych umiejętności, jesteś na właściwej ścieżce, a gdy twoja kariera stymuluje twój rozwój, podjąłeś właściwą decyzję. Numer siedem. Wspierające relacje. Przypowieści dwadzieścia siedem, siedemnaście mówią, tak jak żelazo ostrzy żelazo, tak jedna osoba ostrzy drugą. Dlatego jeśli jesteś blisko tych, którzy pomagają ci stać się lepszą osobą, jesteś na właściwej drodze. W życiu liczą się wartości i tylko ci, którzy są nimi napełnieni, mogą je komunikować. Jeśli twoje kręgi wpływów nie posiadają ich, nie odniesiesz z nich żadnych korzyści, nie będą w stanie cię w żaden sposób wesprzeć, bo im brakuje zasobów. Nie potrzebujesz relacji, które wymagają więcej niż dają, potrzebujesz relacji wspierających. Potrzebujesz ludzi, którzy mogą cię podtrzymać. Jeśli planujesz wziąć ślub z partnerem, który kocha tylko twoje zasoby, a nie dodaje nic do twojego rozwoju, jesteś w złym związku. Musisz uważnie wysłuchiwać ostrzeżeń Boga. Numer dziewięć. Głębokie poczucie celu. Cel to to, co napędza człowieka. Więc jeśli masz szczęście znaleźć cel na swojej drodze, jesteś na właściwej ścieżce. Przysłowie szesnaście, dziewięć mówi, że w swoim sercu człowiek planuje swoją drogę, ale Pan kieruje jego kroki. Ten werset przedstawia głęboką prawdę o postępowaniu człowieka. Człowiek uwielbia planować swoją drogę, uwielbia wykonywać swoją wolę. Ale uwierz mi, dopóki robisz to, co uważasz za słuszne, pomijając miejsce Boga, nie będziesz mieć głębokiego poczucia celu, co oznacza, że nie jesteś na właściwej drodze. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, kim jestem i dlaczego jestem tutaj na ziemi? Dzień, w którym znajdziesz odpowiedzi na te pytania, jest dniem, w którym odkrywasz cel.
Dlatego to, jak spełniasz te dwa pytania, jest właściwe dla ciebie. To może być prosta umiejętność, ale wykonując to poczujesz głębokie poczucie celu. Ta droga nie jest łatwa do znalezienia, ale gdy oddasz się Bogu, On poprowadzi twoje kroki. Numer dziesięć. Odnajdziesz radość w dawaniu i przebaczaniu. Kiedy dajesz, wypełniasz przykazania Boga. On nie cieszy się z chciwości. Kiedy więc podejmujesz odpowiedzialność za to, co masz, On zapełni cię radością. Poczujesz głębokie uczucie radości w swoim sercu. Będziesz wiedział wewnątrz siebie, że robisz właściwą rzecz. Jeśli myślisz, że nie masz nic do dodania, to nieprawda. Co z twoją modlitwą, czasem, wszystkim? Nie chodzi tylko o rzeczy materialne. Kiedy poświęcasz swój czas, doświadczenie lub modlitwy, wiesz, że robisz właściwą rzecz. Również przebaczenie jest aktem, który daje radość. Uwalniasz swoją duszę od bólu i smutku. Więc jeśli trzymałeś kogoś w więzieniu swojego serca, wiedz, że Bóg chce, abyś go dziś uwolnił. To nie dla osoby, ale dla ciebie. Potrzebujesz uzdrowienia, radości, zapomnienia o przyszłości i przestania cofania się. Gdy to osiągniesz, wiesz głęboko w swoim wnętrzu, że zrobiłeś właściwą rzecz, niezależnie od tego, co inni mogą mówić. Twoje myśli będą wewnętrznie spokojne. Numer jedenaście. Ludzie będą cię respektować i traktować z miłością. Oczywiście, gdy wpływasz na życie ludzi, będą cię szanować, kochać i chętnie pomagać w razie potrzeby. Pokazujesz, że twoje zachowanie jest warte uwagi, one czerpią wartość z twoich działań, będą dumni, identyfikując się z tobą, bo idziesz właściwą drogą. Jeśli jednak ktoś nie cieszy się szacunkiem i miłością ludzi wokół niego, powinien przeanalizować swoje życie. Prawdopodobnie nie robi tego poprawnie, co oznacza, że ludzie dookoła znajdują wady w jego wysiłkach, a gdy ludzie nie są zadowoleni z takiej osoby, Bóg też nie jest. Jeśli się w tej sytuacji znajdziesz, zanalizuj swoje życie. Nie jesteś na właściwej drodze. Mimo wszystko nie oceniaj każdej części swojego życia przez pryzmat innych ludzi. Możesz robić właściwą rzecz, ale inni mogą to odbierać jako sprzeczne z ich buntowniczym stylem życia. Tu wchodzi Słowo Boże. Zawsze sprawdzaj, czy robisz rzeczy właściwie przez pryzmat słów Bożych z Biblii. Kiedy masz podjąć decyzję, wróć do Biblii i odszukaj prawdę. Gdy twoja decyzja nie jest sprzeczna z Słowem Bożym, możesz iść naprzód, niezależnie od opinii innych. Numer dwanaście. Jesteś otwarty na wolę Bożą.
Każdy wierzący nie powinien szukać nic poza wolą Bożą. Całe twoje życie powinno się kręcić wokół tego, czego Bóg chce. Powinieneś budować swoje życie wokół tego, co On pragnie zobaczyć u człowieka. Zanim dotkniesz czegokolwiek, upewnij się, że On to dla ciebie zatwierdził. Gdy życie jest trudne, a rzeczy niezrozumiałe dla ciebie, twoje modlitwy do Boga powinny być o to, aby spełnił Jego wolę. Jeśli tak modlisz się i gorliwie wypełniasz Jego wolę, nie zboczysz z właściwej drogi. Bóg ustawi twoje kroki i kieruje twoimi działaniami. Teraz, gdy znasz te. Ojcze Niebieski, błogosławię Twoje święte imię za ten dzień. Dziękuję Ci, że dotarłeś do mojej duszy raz jeszcze. Pokazałeś mi znaki, aby pomóc mi wiedzieć, że jestem na właściwej drodze. Dlatego zawsze będę rozpoznawał te znaki przed podjęciem istotnych decyzji w moim życiu. Panie, podążyłam w niewłaściwym kierunku, podążyłam za moim zrozumieniem i nie poznałam Twojej woli. Dzisiaj uznaję swoje błędy. Proszę, zmiłuj się nade mną. Pomóż mi poddać się Twojej woli, naucz mnie zawsze stawiać Cię na pierwszym miejscu we wszystkim, co robię. Powinienem działać zgodnie z Twoją wolą w Twoich oczach. Panu, potrzebuję Twojego pokoju w moim sercu, prowadź mnie na drodze sprawiedliwości. Uwolnij mnie od problemów. Nie chcę ponownie popaść w lęk i zamieszanie. Uczyń moje życie z bogatymi w dobra rzeczy. Pomóż mi cieszyć się tym, co mi dajesz. Nie powinienem pragnąć więcej niż to, co zleciłeś dla mojego życia. A gdy Twoje słowo nadal dotyka mojej duszy, pomóż mi ustąpić, nawet jeśli jest to wbrew mojej ambicji. Powinienem działać zgodnie z Twoją wolą. Nie powinienem przeciwstawiać się Twojemu celowi w moim życiu. Nie powinienem chodzić swoją własną drogą. Pozwól wszystkim rzeczom współpracować dla mojego dobra. Wszelkie rozczarowania i porażki powinny prowadzić do mojego sukcesu. Połącz mnie z relacjami, które wspierają mój fizyczny i duchowy rozwój. Pozwól, aby wszyscy ludzie mnie błogosławili. Ale przede wszystkim, pozwól mi być błogosławieństwem dla innych. Daj mi łaskę wpływania pozytywnie na duszę. Pomóż mi prowadzić je do Ciebie, Ojcze. Żaden przeszkoda nie będzie mnie pokonywać. Proszę, otwórz drzwi możliwości dla mnie. Podnieś mi pomoc z czterech stron ziemi. Tchnij na pracę moich rąk i pozwól mojemu życiu stać się dyspozytorem Twoich błogosławieństw. Odkryj dla mnie cel mojego życia. Nie chcę już próbować innych sposobów.
Postaw moje stopy na Tobie. Trzymaj moje stopy na właściwej drodze. Nie chcę oddalać się od Twojej obecności. Dziękuję Ci, Jezu, bo wiem, że odpowiedziałeś na moje modlitwy. W imię Jezusa modliłam się. Amen. Jeśli ten filmik Cię poruszył, proszę kliknij w przycisk lubię to. Nie zapomnij się zapisać na ten kanał po więcej przekształcających życie wiadomości. Do następnego filmu.